Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry Enlisted i dzisiaj zajmiemy się PzKpfw V Panther w wersji Ausf. G. Ta wersja występuje w kampanii berlińskiej i jest to w sumie najbardziej zaawansowana wersja produkcyjna Pantery. Produkcja seryjna tego wozu trwała od marca 1944 roku do 25 kwietnia 1945 roku. Wyprodukowano 2953 pojazdy i była to wersja, w której, no można powiedzieć, w 100% zastosowano wszystkie doświadczenia z poprzednich wersji. Zastosowano tutaj nowe jarzmo działa, które uniemożliwiało rykoszetowanie pocisków w dach kadłuba. Również pogrubiono pancerz boczny do 50 mm. Pancerz przedni miał od 80 do 50 mm, wieży od 100 do 120 mm, natomiast jeśli chodzi o boki i tył wieży, to było 45 mm. Pojazd ten ważył 44 800 kg, czyli no, prawie 45 ton. Był on uzbrojony w armatę 7,5 cm KWK 42L70. Była to naprawdę udana armata przeciwpancerna, będąca armatą, można powiedzieć, najlepszą, jaką można było dysponować w tamtym okresie, dlatego że ona miała lepsze parametry niż 88. Była to armata, która mogła wystrzeliwać różne typy pocisków i jak najbardziej te pociski były bardzo niszczące i bardzo skuteczne. Pociski PZGR 3942, czyli pociski APC BCHE z 450 metrów przebijały 149 mm pancerza, ważyły 6,8 kg i osiągały prędkość wylotową o wartości 925 metrów na sekundę. Pociski APCR PZGR 4042 z 450 metrów przebijały 198 mm pancerza, ważyły 4,75 kg, prędkość wylotowa 1120 metrów na sekundę. Dysponowano również pociskami SPGR-42 o masie 5,75 kg i prędkości wylotowej 700 metrów na sekundę. Więc Pantera była naprawdę solidnie uzbrojona i solidnie opancerzona. Mogła podjąć walkę z każdym czołgiem alianckim, natomiast sama była dość dobrze chroniona przed ostrzałem i właściwie jeśli chodzi o wersję G, to w Berlinie to dość dobrze widać. Walki toczą się na niewielkich odległościach, ale zazwyczaj w starciu z czołgami wroga ten pojazd wychodzi zwycięsko, dlatego że jest w stanie więcej trafień przetrwać. No i to jest, mi się wydaje, jego największa zaleta, bo T-34 jest dość podatny na ostrzał, natomiast Pantera no jednak coś tam jest w stanie wytrzymać. To nie jest tak, że ona jest niezniszczalna, ale niewątpliwie jeśli chodzi o skuteczność, no to Pantera ma ją nieco wyższą. Przynajmniej mi się wydaje, że jeśli chodzi o Berlin, to Pantera jak najbardziej się spisuje, jest lepsza niż T-34 i to wyraźnie.
Przede wszystkim lepiej można sobie obserwować pole bitwy, no i mi się wydaje, jest ona wygodniejsza, no i niewątpliwie potężniejsza, więc Pantera ma, że tak powiem, całkiem sporo zalet. No i jak najbardziej warto ten pojazd wykorzystywać, bo ona po prostu się bardzo dobrze spisuje. Wersja G, no jednak mi się wydaje, jest już bardzo zaawansowana. Owszem, potem planowano produkcję już jeszcze nowszych wersji, jeszcze bardziej ulepszonych, no ale ta wersja G jak najbardziej na Berlinie się sprawdza, jak najbardziej jest to całkiem niezły wybór. Mi się ten pojazd jak najbardziej podoba i każdemu go mogę polecić. Zresztą Pantera to był chyba jeden z najlepszych czołgów II wojny światowej i raczej ciężko znaleźć pojazd, który by mu dorównywał. Tutaj chodzi mi o to połączenie opancerzenia, uzbrojenia i mobilności, bo jednak Pantera na Berlinie dość żwawa jest, to trzeba sobie przyznać, że ta Pantera wcale nam tam gdzieś z tyłu nie będzie zostawała. Oczywiście jeśli chcemy grać z tyłu, to możemy grać z tyłu, bo ten czołg jak najbardziej na dystans również się sprawdza, ale jeśli chcemy ruszyć do szturmu, zaatakować bardzo agresywnie, bardzo dynamicznie wroga, no to jak najbardziej Pantera tutaj będzie po prostu świetną opcją, bo po prostu pancerz jest wystarczający. Owszem, ostrzał z boku czy też z tyłu jest bardzo niebezpieczny, ale raczej strzały w przód nie zawsze wchodzą. Nawet z pancerfaustów z dużej odległości może ten pocisk po prostu nie wejść poprawnie, więc raczej Pantera jest tutaj no, zasadniczo dominującym pojazdem na polu bitwy. Po prostu świetnie się spisuje, świetnie się z niej prowadzi walkę i ja Panterę oceniam na plus. Jedynym problemem no to są wszędobylskie właśnie przeszkody terenowe, różnego rodzaju właśnie jakieś, nie wiem, kontenery, wagony, cokolwiek. To po prostu nam może zatrzymać nasze natarcie, spowolnić nas, bo musimy to objechać, jakoś przez to przejechać. Więc to jest największy problem, jeśli chodzi o Panterę. No ale walki w mieście są dość trudne dla czołgów, więc tu nawet Pantera musi mieć problemy, no bo niestety to nie jest pojazd idealny, no i w tym wypadku mi się wydaje, no wielokrotnie jest jej dość ciężko, że tak powiem, ale jak trafia się jakaś taka otwarta przestrzeń, jakiś plac, gdzie no można wykorzystać właśnie dystans, no to jak najbardziej wybicie kilku czołgów przeciwnika nie jest dla nas żadnym problemem, więc jest naprawdę udany pojazd. Świetnie mi się nim grało i każdemu go mogę polecić. Mi się wydaje jeden z lepszych pojazdów w grze Enlisted, na pewno jeden z lepszych w grze, w kampanii berlińskiej, więc na pewno pod tym względem ten pojazd jest naprawdę skuteczny. Ta armata jest mega celna, mega fajnie się z niej strzela, zarówno pociski odłamkowo burzące mają wystarczającą, że tak powiem, siłą ognia, no i również pociski przeciwpancerne, one raczej wchodzą jak w masło. T-34 to nie jest żaden przeciwnik dla Pantery. Raczej strzał zazwyczaj kończy się no, albo zniszczeniem, albo bardzo poważnym uszkodzeniem, które no, praktycznie wyklucza wrogi czołg z walki, no a drugi strzał no, zazwyczaj jest śmiertelny, więc raczej tutaj Nie ma żadnego problemu właśnie ze zniszczeniem przeciwnika, jak najbardziej Pantera bardzo dobrze się spisuje. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co wy myślicie o PzKpfw V Panther w wersji Ausf. G, jak wam się ten pojazd podoba, czy graliście tym pojazdem w grze Enlisted, a może natrafiliście na ten pojazd w jakiejś innej produkcji i tam na przykład przypadł wam bardziej do gustu niż w grze Enlisted i tam uważacie go za lepszy, a w Enlisted na przykład nie w pełni wam pasuje i po prostu wolicie go gdzieś indziej. Z mojej strony to tyle. Jeśli film wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!
Kontrollpunkt ein.